Hejka. Witam się z wami w lesie. Bo jestem w lesie. Jestem w rękawiczkach, bo jest aż tak zimno, bo jest szósta rano. I dzisiaj to jest ten teren, gdzie właśnie miała być tam mgiełka, ale jak na razie to nie wiem, czy na pewno będzie, ale wydaje mi się, że chyba będzie. Tutaj pięknie słońce pada. Jest taka mała mgiełka. Pewnie idziemy sobie do polanki z powrotem, bo jest tak zimno. No i te, co, no, kto normalny jest o szóstej piętnaście w lesie, nie? Pewnie jakiś sarny spotkamy, albo coś innego. Mam nadzieję, że nie dzika. To jest jakieś gówno. Ale nie wiem jakie. Jedziemy. Jak widzicie, mamy tutaj już przeszkody, więc co? Jedziemy sobie na nie, chociaż tak mi się nie chce. Jest tak zimno. Cysiowi też się nie chce. Bo wzięłam dzisiaj Cysia, bo był najbardziej rozbudzony ze wszystkich. A nie chciałam budzić innych. Jezu. Ała, zimno. Ja chcę do domu. A! Jedziemy tam, na polankę i z powrotem. Znaczy do takiego drzewa i z powrotem. My sobie właśnie dojechaliśmy na polankę. Ale sorry, że tak gadam i trochę seplenię, ale dopiero co wstałam. Tam mamy słoneczko. Mgiełka na polach. Cysiowi się nie chce, mi też. No bo powiedzcie mi, kto normalny chodzi o szóstej dwadzieścia po lesie. Przecież jest tak zimno. Ale tutaj też jest delikatna mgiełka, ale tego nie widać na nagraniu akurat. Jest strasznie zimno. Bo któryś raz już to mówię. Tuptamy sobie. Nie, dzisiaj nawet galopować nie będę teraz. Moje pierwsze znaleziska. Nie widzicie tego, a ja ją wam nie mogę przybliżyć. Ale tam jest zając. Naprawdę, uwierzcie mi. Tak po cichutku gadam, żeby się nie spłoszyli, bo tam gdzieś był też lis. Ale nie wiem, czy go będzie widać. Ostatnio w ogóle to lis nam tutaj stał, <laughs> więc fajnie. Jakieś tam ptaszki sobie latają. No tam się zając, naprawdę. Uwierzcie mi się, ja wam zbliżę. O, widzicie? Tak no, zaznaczę wam to, jak mi się uda. Ale nie wiem, czy mi się uda. No kurde, schował się teraz. O, popędził, popędził. Widzicie go? Idź. Biegnie. Uhu. Ale skacze.
Już go nie widzicie bez cieniu. A tam jest lis. No nie przybliżę wam go, ale tam jest lis. O, idzie sobie. Czekajcie, bo ja go widzę tylko... A nie, na żywo też gdzieś zniknął. A tam jest... Dobra. Nagranie minutę już macie na zwierzęta, ale tam jest lis. Ja mam nadzieję, że wy go widzicie. Tak po prawej bardziej. Ja go widzę, ale to dlatego, że widzę, gdzie on jest normalnie. On chyba poluje na tego zajączka. Ale nie wiem, patrzył się na nas. Dobra. Idziemy. Chociaż teraz wam nie będę nagrywać, bo to jest wielkie drzewo. Jakbyście tak czy siak nic nie widzieli. Ale ostatnio w takim naprawdę wieczornym terenie, bo wróciliśmy, była dwudziesta pierwsza, a była szkoła, więc nie był to najlepszy teren. I ja się jeszcze musiałam wtedy uczyć. To tu były dwie sarny. O, widzicie go? Tak na środku ekranu mniej więcej. Taka biała mała kulka. To tutaj były dwie sarny i lis, które go goniły. A potem ten lis stanął nam tutaj. A jak wracałyśmy gdzieś... Kopytka! A jak wracaliśmy gdzieś tam przez las, to nam dzik przebiegł, więc fajnie. Dobra, nie, nie wiem, gdzie jest ten lis. No i tam jest to drzewo, to na środku jakby. Yy, no i tam sobie idziemy po prostu i zawrócimy, bo mi palce, palce już odpadają. Dobra. To jest to drzewo, o którym wam mówiłam. O Jezu, wypadł mi telefon. Tam jest mgiełka, pewnie tego nie widzicie, ale... O, tak będzie lepiej. Ja wam trochę na chwilę tak o. Nie chce mi się. Tam był lis, tam się w ogóle coś jara jakby. Ale co, no drzewo jest troszkę, więc sobie podgalopujemy. Mimo że nam się nie chce w ogóle galopować. To po prostu sobie tam dogalopujemy. Uhu. No, to teraz jest cieplej, bo świeci słońce. No, bo jest nadal przed siódmą. To jest to drzewo. Jest piękne, naprawdę piękne. Co, czekajcie, ja się wam odsunę trochę od niego, żebyście mogli je zobaczyć. O, nawet wam całego nie uchwycę. Ale tutaj mamy takie duże drzewo. Dobra, wracamy do domu, bo jest tak zimno. Chce nam się spać. A, i to od razu mówię, że to nie jest mój pomysł, tylko mojej mamy, która się teraz właśnie uśmiecha. Dobra, jesteśmy na górce, więc z górki ruszymy sobie galopem. Jedziemy. Boże, jak miałam niestabilną rękę.
Zimno. Ej, sarna tam jest. Tam jest sarna. Naprawdę, ja, ja was nie kłamię. Tam jest sarna, wy pewnie nie widzicie. Bo bardziej widzicie to szare bardziej takie pole. Ale tam jest też sarna. Jednej spróbuję powolutku zbliżyć. Poczekajcie. Nie płosz się. Nie płosz się. Nie, ja tak słucham, tą kamerę. Nie wiem, czy wy ją widzicie, pewnie nie. Ucieka. Widzicie ją? No ja niestety nie mogę jej przybliżyć, bo mam stabilizację ekranu włączoną i dlatego nie mogę tego przybliżyć, ale jest tam. Uwierzcie mi, że tam jest. O, ucieka. To naprawdę jest blisko. To się wydaje, że to jest tak daleko, ale to jest blisko. Słuchaj, pewnie z niej miałam z trzydzieści metrów. Więc trzy zwierzaczki dzisiaj już zobaczyliśmy. <laughs> No to co, wracamy sobie, no bo no, ja w kółko powtarzam to samo, że jest zimno. O, tam jest. Nie zdążyłam nagrać. No trudno. Tutaj te, tym razem się nie będę zatrzymywać, no bo nagrywałam wam już tutaj dosyć długo. Idziemy sobie. Jest mi zimno, ja chcę spać. Czemu ja wstałam o szóstej i poszłam na, do lasu? Kto normalny tak robi? Bo ja nie wiem. Bo ja w takim razie chyba nie jestem już normalna. Dobra. Nie wiem, no będę wam... Tak naprawdę to w tych terenach pokazuję wam cały czas to samo. Więc ja myślę, że może jak będzie jeszcze coś ciekawego, to wam nagram. Ale w tym odcinku, jak widzicie, nie było ani ubierania Cysia, ani nie będzie pewnie rozbierania, bo mój tutaj śpi i nie chcę mu przerywać. No a nie było, no bo właśnie też nie chcę przerywać, tym bardziej, że się śpieszyłyśmy. Jak widzicie, wyjeżdżamy już powolutku z lasu. Więc ja się z wami żegnam, bo nie będę go właśnie rozbierać. Tak jak nie było ubierania go. Tym bardziej, że to już jest nudne trochę. Dużo aut już jeździ, już jest trochę jaśniej, nie ma takiej mgły, ale nie robi się cieplej. Kolejne zwierzę. Gołąb.
Dobra. Więc co, no ja się z wami żegnam. Co to było? Więc co, no ja się z wami żegnam. Pa!